Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem pogadamy o dobrych książkach na pewien temat. Chodzi dokładnie o książki o wielkim austriackim akwareliście albo słynnym niemieckim kanclerzu później, facet pełnił trochę funkcji w życiu, przewodniczącym partii, człowieku powszechnie znanym, nie zawsze lubianym, zwanym Adolfem H. Wielu ludzi, w tym i dobrych publicystów, poleca biografię tego pana, Studium Tyranii autorstwa Alana Bullocka. Z góry się przyznam, że tej książki nie czytałem, a zaraz powiem dlaczego. Nie czytałem tej książki Alana Bullocka, ponieważ znam trochę szczegółów z biografii pana Alana. I facet był socjaldemokratą, który działał mocno w związkach zawodowych, w tym w Stowarzyszeniu Brytyjskich Nauczycieli. No, to mniej więcej tak jak u nas związki nauczycielstwa, wiadomo, skrajnie lewe. Niemniej jednak, jeśli ktoś jest bardzo związany z czymś takim jak socjaldemokracja e, i e, chrześcijańska demokracja, czyli łączy ze sobą e, pojęcia sprzeczne, jakoś e, gra mu to w głowie pozytywnie, a nie gra negatywnie, tak jak na przykład chrześcijańska demokracja, czy w ogóle e, socjaldemokracja i w ogóle tak, i służy takim dziwactwom i jest przekonany jeszcze, że można organizować sprawiedliwe hufce pracy, tak jak doczytałem, pan Bullock organizował, to wiarygodność w poprawne wyciąganie wniosków przez mózg tego człowieka według mnie jest niska. Dlatego jego biografii pana e, słynnego malarza niedoszłego z Austrii nie polecam. Natomiast jest dużo książek, które warto przeczytać o samej trzeciej Rzeszy i o samym malarzu. Chociażby biografia e, pana malarza autorstwa Johna Tolanda, Wielki Kloc, także wydano, wydany u nas, ale bardzo dobrze napisany po raz pierwszy w siedemdziesiątym szóstym roku. Zwłaszcza kwestie wojskowe są też dobrze omówione, gdyż pan Toland był bardzo dobrym historykiem też wojskowości. No, wydano ostatnio u nas w dwóch tomach jego wspaniałą wojnę na Pacyfiku, widzia-, widzianą oczami Japończyków też. Jest jeszcze e, oczywiście pan David Irving, którego przedstawiać nie trzeba, jego wspaniała wojna Hitlera, a także inne książki. Zwłaszcza kwestie militarystyczne są dobrze omówione, a i niektóre kontrowersyjne też są omówione w sposób niesamowicie oryginalny, który też trzeba znać, z tą argumentacją również trzeba się zapoznać. Zresztą pan Irving, mimo problemów życiowych, jest jednym z historyków, którzy przekopali ogromne archiwa w sprawach niemieckich i są ich bardzo dobrymi znawcami.
Yy, Kolejną książką, którą trzeba przeczytać, to już o całej trzeciej Rzeszy, bezsprzecznie jest yy, Zmierzch i upadek trzeciej Rzeszy pana autors-, autorstwa pana Williama Shirera, u nas wydane przez Napoleon pięć w trzech tomach. I trzeba brać pod uwagę, że jest to książka pisana przez świadka, który do grudnia czterdziestego pierwszego roku, czyli do czasów wypowiedzenia przez Niemcy wojny Stanom Zjednoczonym po japońskim ataku na Pearl Harbor, e, przebywał w Niemczech jako korespondent, czyli przez d-, długi czas działania reżimu narodowo-socjalistycznego był jego naocznym świadkiem. I, e, napisał świetną książkę właśnie o trzeciej Rzeszy, która jest klasykiem, wydana po raz pierwszy w sześćdziesiątym i w sześćdziesiątym pierwszym roku, e, w, w Anglii, w, w Stanach i w Anglii chyba w sześćdziesiątym pierwszym, jak się nie mylę. Jest to bardzo dobre źródło, wolne od jakichkolwiek poprawności i dziwnych tendencji w ostatnich latach w historiografii. Kolejnym ważnym zestawem książek, który trzeba przeczytać, są książki ludzi z tamtej strony, czyli książki ludzi, którzy służyli państwom Rzeszy i nie bali się mówić. E, przykładem najbardziej takim jaskrawym, wydanym także u nas w Polsce, jest pan Leon Degrelle i jego Front Wschodni, wspaniała książka wojenna, napisana wspaniale, oraz jego dwa grubaśne tomy, e, Wiek Hitlera. Warto przeczytać, warto wyrobić sobie zdanie, poznać sposób myślenia tych ludzi, lepiej zrozumieć i nie czytać, e, książek takich jak książka pana Adama Bu-, pana Alana Bullocka, który miał problem, widać, e, z dostrzeżeniem oksymoronów. Jeśli służył oksymoronom, jeśli ktoś służy oksymoronom, nie potrafi wyciągać właściwych wniosków. Na szczęście mamy dobry wybór literatury porządnej w temacie. Dlatego nie polecam pana Bullocka, polecam książki, które wspomniałem, czyli pan Leon Degrelle, świadek, yy, walczący po stronie Rzeszy, korespondent amerykański William Shirer, jego Zmierzch i upadek trzeciej Rzeszy, biografia pana autorstwa pana Johna Tolanda, no i oczywiście niezastąpiony David Irving i jego książki. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.